Jestem teraz na parkingu przed Urzędem Miasta w Jeleniej Górze i będę stąd jechał do Jeleniogórskiego Wordu. Nawigacja każe mi,
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
każe mi tu skręcić w prawo, następnie w lewo. A więc ten skręt będę robił dość szeroki, dość szeroki do tego drugiego pasa, gdzie teraz pojechało tamto auto, więc szeroko tu muszę wyjechać. Ogólna sygnalizacja, a naprzeciwka droga jednokierunkowa i ładnie w zasadzie trzymając się wyznaczonego pasa, ładnie zostałem tutaj wprowadzony na drogę w lewo.
Skręć w lewo.
To jest bodaj Aleja Piłsudskiego. Ech. Tutaj oczywiście prędkość maksymalna, z jaką możemy się poruszać, to pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, bowiem jesteśmy,
Za czterysta metrów skręć w lewo.
jesteśmy w terenie zabudowanym. Natomiast tak naprawdę no taka długa, prosta, fajna droga kusi do tego, żeby troszkę na ten penał przyspieszenia nacisnąć mocniej. No ale niestety pięćdziesiątka.
Skręć w lewo.
Jedziemy w lewo. Zwróćcie uwagę, dwa pasy mamy tutaj skręcające w lewo, więc nie musiałem skręcać z pasa skrajnego lewego. Pamiętamy, jak skręcam z pasa prawego, jadę na pas prawy. Mógłbym dostać polecenie, że skręcę w lewo, następnie w prawo. Robię taki skręt z pasa prawego, bo zaraz będę gdzieś tutaj po drodze skręcał w prawo. Ja oczywiście takiego polecenia teraz nie miałem.
Ale powiadam, że takowe mogłoby, mogłoby paść, dlatego w takich sytuacjach lepiej ten skręt robić oczywiście z tego pasa prawego, z lewego jak najbardziej również moglibyście. Pamiętamy wtedy, że za skrzyżowaniem w miarę możliwości wracamy potem na ten, na ten pas prawy, zgodnie z zasadą ruchu prawostronnego, jaki to u nas w Polsce występuje. Tak sobie patrzę tutaj na podgląd nawigacji, teraz koło trzech kilometrów będziemy sobie cały czas jechać prosto. Zwróćmy uwagę, tutaj bardzo fajna, szeroka droga, po dwa pasy w każdą, w każdą stronę, choć droga jednojezdniowa. Powiem tak, bo tutaj no, w jakiś sposób też mogę sobie wyrobić, myślę, już zdanie na temat tej Jeleniej Góry, bo jest to już kolejny filmik, troszeczkę tutaj można powiedzieć tych terenów centrum Jeleniej Góry sobie przejechałem i powiem tutaj bardzo dużo jest takich bardzo obskubanych budynków, gdzie sypie się tynk. Powiem szczerze, nie wygląda to za ciekawie, jak miasto jest ładne, bo ta architektura i to wszystko to wygląda dość ciekawie. To te właśnie gdzieś tam odpadujące tynki, no, troszkę odstraszają, a nawet powiedziałbym, że powodują pewnego rodzaju strach poruszania się gdzieś tam, jak jesteśmy pomiędzy takimi budynkami. Wjechaliśmy teraz do Cieplic Zdroju, Cieplice Śląskie Zdrój, czyli uzdrowisko, dzielnica uzdrowiskowa w Jeleniej, w Jeleniej Górze. Na horyzoncie już widać góry. To też jest, można powiedzieć, pewnego rodzaju mm, charakterystyczne dla, dla Jeleniej Góry. Jest miasto bardzo, bardzo długie. Ono tak naprawdę aż do granicy z Czechami sięga. Karkonoski Park Narodowy jest w granicach miasta.
Jelenia Góra, tak więc miasto jest dosyć wąskie, bardzo długie. Zresztą chociażby widać po tym, jak się, jak się do Wordu jedzie. Kiedy tam hen,
Za czterysta metrów. Skręć w prawo.
a tu się jedzie, jedzie, yy, jedzie i jedzie. Tak więc Word, przepraszam, Word jest, można powiedzieć, dość daleko od centrum
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
położony, ale myślę, że to akurat w tym przypadku nie będzie jakoś na plus dla osób tutaj, myślę, zdających, bo zdawać w takim uzdrowiskowym też terenie, gdzie na pewno będzie wielu turystów, to też nie jest, myślę, zbyt, zbyt fajna, zbyt fajna opcja.
Skręć w lewo. Za osiemset metrów skręć w prawo.
A dlaczego nie będzie to zbyt fajna opcja, takie poruszanie się tutaj po takich terenach uzdrowiskowych? Bo może być tutaj bardzo wielu kierowców, którzy są nietutejsi, a nawet takich, którzy wyjeżdżają raz na ruski rok i tym razem wybrali się, żeby dotrzeć do kompletnie nieznanego sobie uzdrowiska, do sanatorium. I spotkać takich kierowców na drodze to też nie jest, wierzcie mi, fajna opcja. Takich, którzy nie bardzo wiedzą, gdzie jechać, jak sygnalizować, jak się zachować i tak dalej, i tak dalej. Tak więc na pewno to, że Word znajduje się w takich terenach, może nie pozamiejskich, ale w terenach uzdrowiskowych. No a poza tym no, duża liczba turystów, więc pewnie wszędzie będzie ruch. Tak więc w mojej ocenie też nie jest tutaj za fajne miejsce do tego, do tego, żeby zdawać i na pewno nie powiem, że Jelenia Góra będzie miastem łatwym.
Skręć w prawo.
Tylko ustąp, z lewej strony mam wolną drogę, więc spokojnie mogę, mogę wjechać.
Tutaj jakieś miejsce, jakby dworzec jakiś był. Oczywiście jeśli między ciągłą linią a rowerzystą zmieszczę się, zachowując metr odstępu od niego, jak najbardziej mogę go tutaj wyprzedzić. Pamiętajmy, linia ciągła to nie jest zakaz wyprzedzania. Linia ciągła oznacza, że nie możemy jej w żaden sposób naruszać. A tutaj absolutnie linii wyprzedzając rowerzystę nie naruszyłem. Aż kolejnego już raczej w tym miejscu nie dam rady wyprzedzić, bo już chyba będzie tutaj zbyt, yy, zbyt wąsko. Więc już muszę do, dopiero za przejściem dla pieszych będę chyba miał taką możliwość, aby rowerzystę wyprzedzić. Więc taka, taka różnica w tym, że w jednym miejscu rowerzystę wyprzedziłem mimo linii ciągłej, w drugim miejscu rowerzysty nie wyprzedziłem, a też była linia ciągła. Po prostu tam było troszkę, w tym pierwszej sytuacji było, było nieco szerzej, więc miałem więcej miejsca ku temu.
Za czterysta metrów dotrzesz do miejsca docelowego.
Okej, dotrę do miejsca docelowego, ale po której stronie? Jeszcze bym chciał tutaj wiedzieć, czy będzie to po prawej, czy będzie to po lewej. Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego, Jelenia Góra, prawo.
Jesteś na miejscu.
Tak jest, tam jest na wprost.
A tu jest parking wyłącznie dla klientów. Tu jeszcze pokonamy przejazd i gdzieś sobie, mam nadzieję, tam będę miał możliwość się zatrzymania. Zwróćmy uwagę jeszcze, przejazd tuż koło, koło Wordu, nie ma stopu, nie mam obowiązku zatrzymania, mam obowiązek upewnienia. Oczywiście, gdyby czerwone światło się tutaj wyświetlało, jak najbardziej stoimy. Mamy ku temu wyznaczone tutaj miejsca, gdzie się zatrzymujemy. Gdzie tu się cholera jasna dojedzie, żeby coś zawrócić. A podejrzewam, że to miejsce może być tutaj dosyć często wykorzystywane. Yy, Któraś tutaj na przykład zaraz za przejazdem może brama po prawej do, jako miejsce do zawracania z wykorzystaniem infrastruktury. Tak więc podejrzewam, że ten przejazd, który tutaj przed chwilą pokonałem w czasie egzaminu w Jeleniej Górze, jest, podejrzewam, dość często wykorzystywany. O, tu pod jakąś sobie chyba Dobra.